Is this a fucking joke?
<laughs> Nie. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Julia Kostera, witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj tak trochę w futrze, bo mamy strasznie brzydką pogodę i jakby jestem ubrana w dres, bo... Tak o. E, dzisiaj przychodzę do was z filmikiem, gdzie będziemy robić Lexy na mnie, współczuję jej troszeczkę, ponieważ jeszcze o tyle, co ona ubrała mnie w dresy, jeszcze było nawet wygodnie. Tak jak teraz na przykład w dresach, ale to jest wyjątek, tak na co dzień nie chodzimy. Prawda, Lexy? Ja tak na co dzień nie chodzę, chodzę tak tylko czasami po domu.
No.
Ale nie wychodzę tak. Lexy trzeba zrobić tak, ubrać ją i umalować tak, jak ja wyglądam, kiedy wychodzę z domu. Także jakby współczuję ci. Chcesz coś dodać?
Tylko nic obcisłego, ani sukienki. Ja nie...
Ja su sukienek nie noszę, nie bój się o to.
Ani nic obcisłego, Julia!
To nie, dam ci takie luźniejsze, co jest niby obcisłe, ale jednak nie jest obcisłe. Dobra, zacznijmy od tego, że ją ubierzemy, później ją pomalujemy. W sumie to tyle i po prostu...
I musisz mnie nauczyć, jak być sobą, co ty robisz na co dzień.
A, dobra. Przejdźmy do ubrania się. Mam golf.
Nie!
To było moje marzenie, żeby zobaczyć Lexy w golfie. Mam golf, on nie jest obcisły. Ja miałam na sobie wczoraj obcisły, bordowy golf. Ten jest mniej obcisły.
That, the fuck?
<laughs> O, trochę jest w podkładzie, ale jak się go wywinie, to nie będzie tego...
Ja już tęsknię za swoją bluzą.
Będzie dobrze. Golf i spodnie, one są fajne, one nie są obcisłe, ani nie są niewygodne. To są najwygodniejsze.
To są Julii chyba ulubione spodnie, ona będzie pochowana w tych spodniach, ona je zawsze nosi. Jak te spodnie krzyczą Julia Kostera, naprawdę.
Kiedy zawsze?
Jak ja idę gdzieś i widzę, jak dziewczyna właśnie ma spodnie w kratę, I'm like, oh wow, Julia Kostera.
Spróbuj się w to ubrać, jak będzie bardzo źle wyglądać, to zmienimy koszulkę, ponieważ o, bo na niej jest podkład, jakby, nie wiem, jak to się stało.
<laughs> I know. No ten podkład to jest najmniejszy problem, naprawdę.
Rób.
I'm fucking scared.
Ja wam... Operator robi siup kamerą do góry, ja...
No tak, bo takie jest fajne przejście, że tak siup i tak siup robisz.
Okej. Ja mu powiedziałam, żeby nie robił siup kamerą do góry i chciałam wam powiedzieć, że naprawdę pierwszy raz zobaczymy Lexy w golfie. To tyle ode mnie i widzimy się w kolejnej scenie, jak Lexy tutaj wejdzie. Siup. Zrób siup. Okej, dawajcie. Lexy.
Oh my God. Julia musi... Ja nie mogę tak wyjść.
Ja się zasikam. Czemu?
Ja nie mogę tak wyjść, Julia. This is bad. This is really... I teraz robisz mi dodatkową oponę. Julia, this is bad.
Nie no, włóż go.
This is really, really, really bad.
No, jak się czujesz lepiej tak, to zostań z wyciągniętym, ale ja bym golf wsadziła do spodni.
To wygląda...
Brakuje ci jeszcze zegareczka, bo ja noszę zegareczek. Dałam ci taki, mam nadzieję, że będzie dobry, bo masz, ale masz rękę.
Ja nawet nie umiem czytać czas takiego zegarka.
Okej, dobra.
Nie, no umiem, żartuję, ale who the fuck używa takich zegarków jeszcze?
Ja.
W sensie oprócz do ozdoby.
Ale ty masz rękę w ogóle chudą strasznie. What the fuck? Ty masz chudszą rękę ode mnie.
No.
Widzisz?
They see me rolling.
<laughs>
Dobra, nieważne, w każdym razie. Yy, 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 dobra, makijażyk.
Słuchajcie, ja, nie, ja się nie maluję, w ogóle ja mam zrobione rzęsy delikatnie i that's all. I woke up like this. Więc um,
Pomaluję Lexy tylko jej podkładem, reszta kosmetyków będzie moja.
ja nie lubię heavy makeup, ale no, dzisiaj żyję Julii życiem, będę się malować tak jak Julia, więc
Więc przykro mi, Lexy. Będzie dobrze, zrobimy taki naturalny, mocny make-up.
naturalny, mocny być albo naturalny, albo mocny. Pick one.
No będzie naturalny, mocny, bo jakbym chciała zrobić ci mocny, to jeszcze bym ci zrobiła powieki, a tego nie zrobimy. Nałożymy tylko baza.
Co to jest?
Ale patrzcie, Lexy ma za to ładną cerę.
He?
Aha.
I teraz jutro <laughs> wyskoczy mi.
Czekaj, stop, mała. <clears throat>
Widzicie, takie osoby się liczą. Właśnie Julia mi powiedziała, że mam coś w zębach. I fucking love you.
I to wygrzebię na filmie i powiem o tym, że to wygrzebuję na filmie.
I mean, it is what it is. I got the rollie on my wrist and that ice on my chain, because I'm a...
Cicho. Nie, teraz będziesz...
Kurde, ile podkład! Co to jest za kropla w ogóle?
<laughs> Daj mi. Teraz będziesz good bitch.
Czy ja będę cute?
Co ty powiedziałaś?
Czy ja będę cute? Ja pierniczę, wyglądam jak miała raka.
<laughs> Czekaj, bo nie skończyłam, masz plamy na twarzy. Nie będziemy malować brwi Lexy, bo ma ciemne, a ja komuś potrafię tylko zepsuć niż ładnie pomalować. Jak ja sobie ledwo co robię brwi, to zostawimy Lexy naturalne, przynajmniej będziesz miała tutaj naturę.
O.
O, teraz zrobimy. <laughs>
Mm.
Przestań.
<laughs>
Spokojnie. Teraz wezmę taki... Dam Lexy puder pod oczy, a później na całą buzię.
Fuck.
Co ci nie odpowiada?
Ej, wygląda, jakbym się wyspała.
Wow, na tym polega makijaż. To ja codziennie.
Mm, ale to coś pachnie.
To... O. Teraz nakładam e, puder ogólnie transparentny na całą buźkę gąbeczką.
Nie mów buźkę, bitch, I got a morda.
Na całą mordę gąbo!
I got a morda. U, tu mocno. Make my face chuda.
<laughs> Huda Beauty?
Szczupła face.
<laughs> Co to było?
Twoje to. Albo moje wypchane cycki. <laughs>
<laughs> Przestań.
<laughs> Uuu, tu się skup, bo ja bym chciała mieć cute nose.
Ja nie umiem robić nosa. Ale robię, <laughs> żeby było, że robię.
Ooh, baby, baby, it's a wild, <clears throat> ooh, it's a wild one. Oh, jedna uwaga, ja nie mogę mieć jasnych cieni.
To nie są cienie, nie robimy ci cieni.
A, ups. Że, że niby się zawstydziłam.
Róż. Tak, że jesteś taka słodka i w ogóle. Good.
Mogę się odwrócić?
Nie.
O nie, ja nie mogę już mówić, wplatywać angielskie słówka do polskich zdań, because, uh, bo dzisiaj jestem Julia Kostera.
No zaraz cię nauczę mówić po mojemu.
This is bad. Jak mi wydubiesz... I can't, I'm scared. Nie mogę, a, a dziabasz mi jakimś ostrym narzędziem przy oku. Mm. A co robię sama? Huh?
No może być.
I'm a professional. Ostatnio napisała do mnie jakaś Włoszka.
Czyli zamknij.
Wow!
Zamknij oczy.
Bitch, ty chcesz mnie utopić?
<laughs>
Czyli nie robimy cieni.
Nie.
Ktoś puka. Who the fuck is at the door, bitch?
Kuba.
A.
Dobra, pomalujesz sobie usta sama, co potrafisz, tylko że całe.
O nie! Słuchajcie, bo ja zawsze robię obrys, obrysowuję, wtedy one wydają się większe.
I może w sumie nałożymy jakiś jaśniutki cień na całą powiekę ruchomą.
Nie, właśnie jasne mi bardzo źle wygląda.
On jest taki delikatny, niewidzący, ale daje takie...
You just made me look ugly.
Nie, wcześniej wyglądałeś gorzej jeszcze.
Tu spieprzyłaś sprawę i dobrze o tym wiesz. Nawet nie udawaj, nawet nie udawaj, że wygląda... Ja pierniczę, wyglądam jak twoja... Dosłownie wyglądam jak jakaś babcia, Julia. Nie dość, że jakiś golf, jakieś spodenki w krat... Wyglądam jak stara pani, dosłownie.
<laughs> Mi gorąco jest już.
Ja nie wychodzę dzisiaj z pokoju.
Ja miałam na sobie dres i nie miałam makijażu, zamknij oczy.
I wyglądałaś cute as fuck.
<laughs> Też wyglądasz dobrze. Zamknij.
Off camera teraz przyznaj, że wyglądam jak stara pani. Is this a fucking joke?
<laughs> Nie, teraz cię nauczę, jak być mną.
Ja wyglądam, jakbym chciała zawołać menadżera, bo coś mi przeszkadza. W sensie that bitch, co zawsze woła menadżera. Ta starsza pani, która zawsze ma jakiś pro...
Wiem, o co chodzi. Lexy zamieniła się w staruszkę.
What the fuck? Wyglądam tragicznie. Wy...
Okej, ważna rzecz. Musisz nosić kubek w ręce. Ja po szkole chodzę ciągle z kubkiem w ręce. Dałam ci najmniejszy, żeby ci się najwygodniej go trzymał. Jest pusty, udawaj, że w nim jest kawa. I tym bardziej wygląda jak taka pani z korporacji. Siedzi w korpo, <laughs> pracuje i ją woła szef. Ona taka, znowu? Trzymaj. Idealnie.
Jak się projekt skończy, to akurat.
O.
No, to idealnie <laughs> będziesz miała gdzieś pracę. Nawet pasujesz wyglądem z takiej.
Ja e, muszę zobaczyć się w całości.
Ja pierniczę, oh hell no.
Y, Widzowie wiedzą tak naprawdę, jaka jesteś. Tak?
Wyglądam jak emo jakiś, jak mam tak włosy. Nie no, dzisiaj wyglądam tragicznie, myłam włosy jakimś hotelowym szamponem i wszystko jest...
Nie tylko dzisiaj. <laughs>
Ona nie ma chęci do życia. Ja nie miałam makijażu, wyszłam tak na miasto, byłam w dresach za dużych na mieście. To nie jest dom, to jest miasto, ludzie się patrzą i zawsze ludzie przychodzą i mówią sobie, mmm, wygląda spoko, a wtedy było mmm.
Nie, podszedł do ciebie chłopak i się spytał, czy możesz go wziąć do Tindera. Tak było?
Ale tylko dlatego, że wiedział, kim jestem.
Tak było.
Ten. Nauka bycia mną. Nie mieszasz języków. Mm.
Troszkę.
Nie, ja nie, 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 w ogóle. Jesteś standardowa Polka, skromna Polka, sto procent Polka. Nie używamy angielskiego. A do tego chodzisz do szkoły, możesz z nami odrobić lekcje i przeczytać lektury, jakieś mity.
Oh my gosh, ale to masz do dupy życie, właśnie sobie to uświadomiłam.
Oprócz tego jutro wstajesz o godzinie szóstej, a idziesz spać o dwudziestej czwartej, bo każdy będzie hałasował i ja przyjdę ci z garnkiem do pokoju tak, żebyś nie mogła spać, żebyś zobaczyła, jak to jest.
Oh my gosh, Julia, are you okay? Ty masz naprawdę słabe życie.
Tak to jest, jak ma się szesnaście lat. Jak pójdziesz kupić alkohol, to ci nie sprzedadzą. Dobra, mm, co ja jeszcze takiego robię? Nie, no nic, ja naprawdę serio. No. Nie jesz mięsa. Zero maka.
Przez dwadzieścia cztery godziny nie ma...
Nie jesz, nie, maka, mięsa, nie. No frytki, jakieś tam lody, okej. Nie jesz w ogóle mięsa. Gdzieś się wybierzesz, to w sumie nie mak, wybierz jakąś taką y, salad story, może marché, cokolwiek, byleby nie było mięsa.
Julia, maki...
Jakiś falafel.
Nie, nie, nie. <laughs> Makijaż przeboleje, outfit, okej, ale salad story?
Mhm.
Sałatkę ja mam jeść?
Sałatkę wrapa bez mięsa. Na przykład jest taki jeden dobry z awokado. A, zapomniałam, ona też nie lubi awokado. To zjesz sobie wrapa z awokado.
<laughs> Ty mi robisz to specjalnie!
Nie!
Ubrałaś mnie jak starą babcię, teraz zakazujesz mi jeść maka!
Ja tak się ubieram! Ja tak nieraz byłam w szkole, nie, nie pokazuję na Instastory, możecie obczaić, przecież ja się tak ubieram. Czasem. Możesz nałożyć swoje czarne futerko, ale na futro, na stronę futra, bo mamy takie same kurtki, pod spodem jest bomberka, którą nosi Lexy, a ja noszę futro. Ona ma taką, ale czarną, więc nakładasz futerko.
Okej, idę to teraz nałożyć, bo...
I torebkę.
Mm, I look like trash.
Wyglądasz uroczo.
Wyglądam jak bezdomny menel. Stary, czterdziestoletnia baba, która nie może jeść mięsa i na dodatek wygląda jak menel!
Nie. <laughs> Popłaczę się zaraz.
To koniec.
Dobra, moi drodzy, także chyba mamy spinę, nie wiem. U Lexy na kanale zobaczycie to generalnie, jak ona żyła tym moim życiem, jak nie je tego mięsa, chodzi do szkoły, więc generalnie jeżeli chcecie to zobaczyć, to zapraszam was do niej. Po drugą część odcinka, taki sam odcinek był niedawno u niej na kanale, jak po prostu ona robiła mnie na nią. Także dzięki wielkie za obejrzenie, piszcie, kogo kolejnego mam umetamorfozować na mnie, może to będzie Stuart, nie, może Kacper, może Marcin, może Heniek. E, dajcie znać w komentarzu, ja wam dziękuję za obejrzenie, widzimy się w następnym filmiku. Pa!